Siema, siema, tu Bagietson Michał, lecimy, lecimy, nie śpimy, pozdrawiam serdecznie. Także zapraszam do oglądania materiału. Zrobiłem fajną akcję w C S G O. Także już sobie pobrałem tą akcję szesnaście trzynaście i lecimy do akcji najlepszej od czasu, jakiej x czasu, co gram w C S A. Może to jest już powrót do C S A, żebym dostał, e, utrzymał e, wysoki poziom. Także lecimy, lecimy, nie śpimy i zadymecka dla was, kochani. Także e, stwierdziliśmy, że idziemy na A. Oczywiście ja lubię na A iść underem, więc po cichu na shifcie po prostu od tego momentu wkradałem się na e, mida przez e, undera. Już wiem, że gościu jest we w oknie, wziąłem Mołotowa, klas. Został trafiony z Mołotowa, musiał przeskoczyć. Stwierdziłem, że granatem go jeszcze poczęstuję, ale oczywiście nie trafiłem. Gościu tam awką uszykowany zabił mi kolegę. No i w tym momencie zostałem sam. Sprawdzam pozycję, pyk tu. Zaraz się użyłem. Dostał. Chowałem się we dżunglę, czyli w jungle, żeby przeładować, zobaczyć, czy się nic nie dzieje. Tu sprawdziłem pozycję i tu jest piękna akcja. Prawie zginąłem. Wyszedłem na niego pięknie z akaczem. Zraszowałem. Na szocie jeszcze jeden. Przeładowałem. Stwierdziłem, że się lepiej wycofam. Pójdę po, po bombę, a gościu po prostu sobie skampił tutaj. Jak, o, teraz ładnie dostałem informację, że mam lecieć po piątego. Także stwierdziłem, że wolę lecieć zaplantować bombę, bo mam mało czasu, a nie będę szukał gościa, bo mogłem przytracić przegraną rundy. Także po prostu jeszcze do tego pięknego e, winika zaplantowałem w ostatnich sekundach. Także jeśli chcecie więcej takich materiałów, co opowiadam o moich najlepszych akcjach, zostawcie e, sześćset sześćdziesiąt sześć lajków, a po prostu wleci następny materiał. A może po prostu chcecie jakiś taniec z TikToka, żebym zatańczył, to piszcie po prostu w komentarzach. Także pozdrawiam was serdecznie, a ja idę kończyć rundę.
Pięknie. Piąty, piąty. Dawno takiej pięknej akcji nie miałem, więc lecimy, lecimy, nie śpimy.